Pod hasłem Czas na rodzinę po raz piąty ulicami Zduńskiej Woli przewędrował Marsz dla Życia i Rodziny. Uczestnicy marszu poprzez aktywny udział w tym podniosłym wydarzeniu oraz w następującym bezpośrednio po nim pikniku rodzinnym, wzorowo przeprowadzonym na terenie powstającej świątyni pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła, jednomyślnie podkreślali, że ogromnie sobie cenią wartości, jakimi są życie i rodzina.
Bardzo się cieszę, że was widzę. Ciebie, Ewelinko i, i Zosiu.
My również.
Powiedzcie, dlaczego tu przybywacie? Dlaczego się, Ewelinka, tu angażujesz? No i twoja córunia piękna także.
No jesteśmy tutaj już któryś rok z kolei, nawet nie wiem który, ale zawsze gdzieś tam uczestniczymy i w Marszu dla Życia i Rodziny. Zosia w tamtym roku, w ubiegłym roku grała razem z orkiestrą, w tym roku przychodzi jako kibic już. I ksiądz proboszcz tutaj prosił o pomoc, więc jak najbardziej, jak najchętniej tutaj zawsze pomagamy. No jest tutaj wielka radość, wielka przyjemność. To jest przede wszystkim piknik, zabawa. To jest... To jest tutaj, jest wiele, jest wiele tańca, radości, dzieci się cieszą, jest wesoło, a, jest, a jesteśmy tu w słusznej sprawie. Jesteśmy tutaj po prostu dla naszych rodzin, jesteśmy tu po to, żeby się dobrze bawić, żeby się kochać i wspierać wzajemnie.
Zosiu, powiedz, ty miałaś w tym roku pierwszą komunię świętą, prawda? I, czy to jest dla ciebie ważne wydarzenie?
Tak.
Jak ty to przeżywałaś, tę, tę wspaniałą uroczystość?
No, przede wszystkim to było dla mnie wielkie uroczystość i święto bardzo, bardzo ważne. No i wszystko było dobrze, wszystko się udało, także było okej.
Powiedz mi, Zosia, jak to jest w środowisku, w którym żyjesz, wśród koleżanek, kolegów? Czy czasami widzisz smutne dzieci, powiedzmy, które, którym coś brakuje jakoś tak? Czy, czy, czy może im pomagasz w tym czasie?
Tak, oczywiście pomagam im, e, oczywiście pocieszam, tak jak należy.
Mhm, mhm. A takie za zapytanie jest może, no bo dzisiaj jest taki świat trochę, no, urozmaicony, tak to powiem bardzo delikatnie. Co moglibyśmy zrobić, żeby rodziny były piękniejsze, wspanialsze, a te, które przeżywają kryzysy, żeby jakoś się poskładały?
Hmm.
No na pewno ten piknik jest takim sposobem, ale...
Myślę, że no, musimy zacząć od siebie i od tego, żeby po prostu żyć w zgodzie z sobą i jak najmniej gdzieś pędzić, a, a znajdować jak najwięcej spokoju i czasu dla dzieci, dla, dla męża. No i zaczynamy od siebie, tak? Dajemy, staramy się dawać dobry przykład.
A jakie jest znaczenie wiary w Chrystusa?
No wiara, tak, wiara jakby pomaga też, daje nam pewne zasady, daje nam bezpieczeństwo. No bez niej się, bez wiary jesteśmy słabi po prostu. Wiara staje, sprawia, że stajemy się silniejsi.
No pięknie dziękuję wam za rozmowę.
Dziękuję.
Elegancko.
Poprosimy o brawa dla panów.